Przestań tak radośnie uciekać, to... Ha? O, myślałam, że to ja mam kolekcję dziwactw. Ale to nadzwyczajne.
Nareszcie wróciłaś. Cóż takiego przyniosłaś? Szpargał do śmieci. Złom. O, a na tym? Na tym się wzbogacę. A to? A to pójdzie na podpałkę.
O, przepraszam, sorki, to moje, dziękuję.
Ty już, panna, stąd nie wyjdziesz.
O! O, nie, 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 co tu jest grane? Och, hej, o mała wróżko. Może mi powiesz, że to tylko absurdalny sen? Zabiorę ci skórę! A! Gdzie ja jestem? Czy ja śnię? Czy trafiłam do piekła?
Chciałabyś.
Ja przepraszam, chciałam tylko wziąć książkę. Jeśli chce mnie pani wszamać, to proszę szybko tak, mikusiem!
Wszamać? Czemu mam zjadać potencjalną klientkę? Mogę zaproponować ludzką stopę z dziurkami, może ludzki zielony baton. O, co powiesz na czarne mroczne pudło, odbijające tylko smutek, a?
<laughs> To potrafi o wiele więcej. Zaraz, już pokazuję. Voila!
Co, co to? Ten dźwięk urzekający.
Ja dam cztery ślimaki za wrzeszczące pudło!
Ja dam całą setkę.
Mogę zjeść tego człowieczka z pudła?
Jak ty masz na imię?
Jestem Luz. Luz Noceda.
No, luz. Bardzo sprytne posunięcie, jak na człowieka.
Bardzo dziwne słowa ze strony istoty ludzkiej.
O, drogie dziecko, jakiej tam ludzkiej. Jestem Ida Sowia Dama, najpotężniejsza wiedźma na całych wrzących wyspach.
Wiedźma?
Jestem szanowaną, straszną.
Mam cię!
Drogi, to strażnik!
Ida Sowiadama, poszukiwana za nadużywanie magii oraz demoniczne występki.
O, wiedźma przestępczyni!
Niniejszym nakazuję ci pójść ze mną do konformatorium.
Możecie przestać wszędzie za mną łazić? Nic nie zrobiłam.
Ciebie też zgarniam. Za bratanie się z przestępczynią.
Co, co? Tak nie można!
Oj, dobra, dobra, pójdę. Tylko wezmę swoje rzeczy. Oj, jeszcze klamoty. No to śmig, dziecko!